Dzień dobry. Jest wiosennie dzisiaj, rzekłbym. Zima jakby się lekko poddała na chwilę. No ale jesteśmy po przesileniu, więc można powiedzieć, że wszystko się zgadza. Słońce zwyciężyło, co dzisiaj widać wyraźnie. O, bardzo ładnie sobie świeci. Warunki do spacerów trochę lepsze, aczkolwiek też nie jest jakoś cudownie, bo trochę błota się zrobiło, ale co tam. Tak, zima się może poddała, ale poznański Mordhell się nie poddaje i raczy nas kolejnym swoim krążkiem. Dzisiaj o nim kilka słów. Nie jest to dzieło bardzo długie, więc nie będę się rozgadywał. Powiedzmy sobie szczerze, że czwarty krążek poznaniaków to równie dobrze mogłaby być epka, bo materiału autorskiego jest tutaj ledwie lekko ponad 10 minut. No nie jest to największa ilość, tak jak na pełniaka. No ale do tego dochodzą trzy covery. Czyli zacznijmy od początku, tak? Mamy 8 numerów, z czego 5 jest autorstwa Mordhell. Kolejne 3 to covery i tutaj mamy Bathory, Rite of Darkness, Darkthrone i Burzum. No i to jest też ciekawa sprawa, ale o tym za chwilę. Satanic Wombs został wydany przez Fallen Temple. Fallen Temple, jak wiadomo, jest wytwórnią, która się nie patyczkuje i wydaje naprawdę solidne podziemne wyziewy. No i taki też jest Mordhell. No. Proszę Państwa, nie oszukujmy się, nie jest to zespół o ciągotkach progresywnych. Nie jest to zespół, który chciałby wymyślić cokolwiek nowego w gatunku. Mordhell idzie swoją drogą obraną dawno temu przez wielu innych. Gra swój prosty, szatański black metal oparty na kilku riffach. Nie ma tutaj kombinacji, nie ma matematyki, nie ma filozofii. Jest po prostu jazda do przodu. Kompozycje są krótkie, zwarte. Średnia to chyba około 2 minut. No cóż, wiemy doskonale, że zwolennicy takiego grania będą zadowoleni, to jest pewne. Ja też zresztą jestem zadowolony. Nie jest to może album, do którego będę nagminnie wracał, ale Ale on oferuje to, co przez wielu już chyba zostało zapomniane. Czyli po prostu dziki black metal. Prosty kop w ryj Jezuska. Nie ma tutaj żadnych większych filozofii. Chodzi tylko o to, żeby wykrzyczeć swoje przesłanie, zagrać prosto, szybko, bluźnierczo. Brzmienie jest brudne. Nikt tu też nie sili się na gładzenie tego i bardzo dobrze, bo black metal to nie jest wypolerowany blat kuchenny, tylko raczej nieheblowana deska. No, album bez wątpienia wyróżnia się swoją budową, no bo tak jak mówię, według mnie to bardziej materiał na epkę. Te trzy covery tak naprawdę nie wiem, czy one są po to, żeby dopełnić i żeby czasowo to się zgadzało, bo całość razem trwa dzięki tym coverom 33 minuty. Więc nie wiem, jakie było zamierzenie zespołu. Ja osobiście nie jestem wielkim zwolennikiem takich zabiegów, a jeśli już się je robi, to zrobiłbym to po prostu właśnie wydał jako EP, a nie jako LP. No ale dobra, zespół postanowił tak, nie nam to zmieniać. No i tak, te covery pasują do całości krążka, bo szczególnie dwa pierwsze, w zasadzie tylko dwa pierwsze. Dark Throne, znaczy zaczyna się to od Bathory, Rite of Darkness z płyty The Return. No i wiadomo, no to jest takie właśnie granie, no. Trochę rock'n'rolla, trochę black metalu, trochę piekła, diabła, siarki. Wszystko oczywiście oprawione takim samym brzmieniem jak poprzednie kompozycje. No i to się zgrywa tak naprawdę. Gdyby ktoś nie znał to tych utworów w oryginale, to pomyślałby, że to są kolejne kompozycje Mordhell. Bo fajnie się to naprawdę tutaj komponuje ze sobą. No ale potem Dark Throne jest dłuższy, to numer z Hate Them All. <coughs> A potem przychodzi Burzum i tutaj jest dla mnie największe nieporozumienie tego krążka, bo jest to Tomhead. Jeśli wiecie, co to Tomhead, to Tomhead to jest ambientowy numer zamykający Chwizzle Rose. Trwa on 13 minut i tak naprawdę jest zagrany tak jak oryginał. Nikt tutaj nie pomyślał o tym na przykład, żeby to przerobić na gitarki. Więc jest to fajne zamknięcie płyty, bo Tomhead sam w sobie jest cudowny. Ale no nie oszukujmy się, tak trochę dziwnie się czuję z tym, bo Fajnie by było to może troszkę spróbować właśnie z tym powalczyć na gitarach, może to przynajmniej skrócić. A tak otrzymujemy 13 minut końcówki albumu, czyli tak naprawdę prawie jego połowę. No i leci sobie ten Burzum, no jest świetny oczywiście, no nie narzekajmy, no ale nie wiem, no ja nie do końca rozumiem zamierzenia twórców, ale dobra, no wiadomo, słucha się tego dobrze, bo to bardzo dobra kompozycja. No, może kiedyś się dowiem, jakie było tego założenie. No tak czy siak, no co, podsumowując, jest to krążek, który oczywiście kopie tyłek. Bez wątpienia nie ma tutaj żadnych momentów, w których moglibyśmy poczuć jakieś znużenie, bo tak jak mówiłem, kompozycje są krótkie i zwarte. Mordhell idzie cały czas do przodu, więc jest przy czym nawet tupnąć nóżką, ale nie jest to też krążek, który was, nie wiem, opęta na długie godziny i długie dni. Natomiast są na pewno chwile, kiedy warto go sobie puścić. Wyróżnia go na pewno też okładka. Nie ma co do tego wątpliwości, bo ona, no powiedzmy sobie szczerze, jest... <laughs> Nie wiem, czy to chodziło o konkurs plastyczny w żłobku. Żartuję oczywiście, natomiast mniej więcej taki jest jej poziom. Ona oczywiście ma swój klimat. Ja nie będę tego negował, bo tutaj nie chodziło o to, żeby to był Matejko. Wygląda tak. No więc jak widzicie, jest dosyć prosta w swojej formie i w sposobie wykonania, ale no, dopasowuje się do muzyki, można by powiedzieć, dopasowuje się do muzyki, bo ona też jest prosta, bezpośrednia i nie trzeba jej odkrywać godzinami warstwowo, tylko po prostu dostajemy cios i tyle. Dziękuję, do widzenia. To w zasadzie chyba tyle o Mordhell. Grafik zresztą na płycie jest więcej. Ja tu już nie będę pokazywał. Natomiast dla żartu może pokażę o tak. O. Nie wiem, czy cokolwiek widać, bo jest takie słońce i czy ja to dobrze teraz filmuję, czy nie filmuję dobrze, nieważne. W każdym razie polecam się. Filmowanie wesel i pogrzebów profesjonalne. Z każdego wesela zrobię pogrzeb, a z każdego pogrzebu wesele. Dziękuję, to tyle. Posłuchajcie sobie Mordhell w tą piękną niedzielę, w którą <clears throat> ktoś tam kiedyś podobno przyszedł na świat, ale to są wszystko plotki. Plotek, pamiętajcie, nie słuchamy. Nie warto. Do następnego.